Siemaneczko ludziska, witam was na T N T Runie. Właśnie, i robię cięcie i widzimy się na arenie za chwilę. Jak widzicie, już weszłem na arenę, czekamy tylko na innych graczy. No, już dołączają powoli. Widzę Mandzia. Jakiegoś asasina jakby. No, assassin. O te... A, sorry, źle pisałem. O dobra, już się i tak zaczęło. Jeśli to jest T N T. Czerwony piasek, lubię, fajnie wygląda czerwony. Tak biegać po czerwonym piasku cały czas. Hop, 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 hop. Biegamy, biegamy, speed. No i zaczęliśmy, skręcamy w drugą stronę. Tamta spadnie. Widzicie, dobrze mi idzie na razie. A, spadłem. I tak za chwilę jakaś jedna spadnie. Skaczemy cały czas. Nam dobrze na razie idzie, jak widzicie. Biegamy, biegamy, biegamy. Zwiększyłem właśnie ilość F P S-ów i w ogóle nie, mi nie laguje. No widzicie, już jeden gracz zginął. My się jeszcze trzymamy. Dobra, dobrze nam idzie. Ła, spadłem. O jeden niżej poziom. Dobra, nic się nie stało. Dalej gramy. Będę nagrywał po jednej arence na T N T Runie. Będzie dużo za to odcinków, wiecie ludzie. Bardzo dużo odcinków będzie. Dobra, kolejna moneta. Wow, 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 co ja robię? A, ale gościu, nie zauważyłem, że on to zrobił. Dobra, ośmiu gracza, już jest nieźle teren rozwalony. No ja, to już jest, to jest przedostatnie piętro, nie widziałem też. A no tak, no to normalnie tak wiedzieć. Szybko to tak leci. Dobra, dobra, lecimy, lecimy wszyscy. Hop, hop, skok, skok. Double jump, spoko. Spoko, double jump jest spoko. Kolejna mi-, moneta. O, kolejna.
Skaczemy, skaczemy. Już klocków zaczyna brakować nam. Ach, ja spadłem, dobra. Wiecie co, jeszcze jedna arenka zrobię. Dwie areny. Dwie areny będą. Dwie. Dwie areny będą, dobra. Robię cięcie i widzimy się na kolejnej arence. Jak widzicie, już jestem na kolejnej arence. Dobra, czekamy teraz, aż się rozpocznie. No i już się zaczyna. Widzicie teraz mojego Steve'a. Nie jest jakiś super, ale Steve to Steve. Czyli co? To są zero zero. Dobra, jakiś gość napisał my win. My wygramy. Nie. No my, my mój wygra? Lol. Niech on się trochę poduczy angielskiego, wiecie. Tak wam powiem. Dobra, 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 lecimy, lecimy, lecimy. Wow, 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 wow. Skaczemy, skaczemy. Trzymamy się jakoś tutaj nieźle. Ach, spadłem. O jedno niżej, ale spokojnie. O dwa niżej. Dobra, nic się nie stało. O kolejne niżej. Nie, seriously. Teraz jestem, na naj... jestem najniżej ze wszystkich. Dobra, to jest tylko gra. Biegniemy dalej. Już jest graczy dwanaście? A, są aż dwa vipy. No, vipy, vipy. O. No, jedna moneta. jedenaście graczy. V I P! V I P wyszedł. O ja wziąłem coś dla jaja, ale teraz sorry. Zostało ostatnie piętro, lecimy wszystko, niszczymy, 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 niszczymy. Biegnij, biegnij, biegnij. Kolejny gościu spadł, widziałem jak spadł. dziesięć graczy. To nasza ostatnia ręka. O, kolejny gościu spadł. Nie no, wszystko. O, kolejny, ja! Dobrze nam idzie. Ośmiu graczy zostało. Już pięćdziesiąt trzy monety mam. A, dobra, spadłem.
Dobra, do zobaczenia, ludziska. Do kolejnego odcinka z T N T Runa i Skywarsów. Proszę was o jeszcze jedną rzecz. Napiszcie mi w komentarzach, czy chcielibyście serię y, z moim kolegą M R Turbo y, y, na y, trybie wieloosobowym y, na specjalnym serwerze, którego I P nie podam, ale sorry, prawa autorskie. Y, dobra. Y, jeszcze jedno. Proszę was o subskrybowanie mojego kanału, lajkowanie i oglądanie. I bądźcie na żywo, proszę was. Proszę was bardzo. To dla mnie bardzo wiele znaczy. Do zobaczenia. Cześć. Narka.